Randka w ciemno. Wymienili się pięknymi słowy na portalu randkowym. Słodkie słówka, zapewnienia, wszystkie triki uwodzenia. On Stanisław, ona Józia, na zdjęciach młodziutka buzia, ona na fotografiach waga piórkowa, on sylwetka modelowa. Na profilach dat nie było, kiedy które się rodziło. Dżentelmen nie pytał Józi, oceniając wiek po buzi. Józia była zadowolona, że jemu spodobała się ona. Oboje się dogadali, miejsce spotkania wskazali. Józia, żeby piękniejszą się wydała, makijaż permanentny sobie zafundowała. Usta botoksem wypełniła, na spotkanie gotowa była. Włosy siwe zafarbowała, do kawiarni się udała. Pan Stanisław nie był gorszy, poczernił henną swe wąsy, wykremował łysinę aż błyszczała, w garnitur wcisnął kawał ciała, w spodnie brzucho jakoś wtłoczył, do kwiaciarni po kwiaty skoczył. Był z siebie zadowolony, pokaże się z najlepszej strony. Wchodzi do kawiarni i rozgląda się wokół, czy Józia przed nim nie przybyła, to by raczej wpadka była. Usiadł, czeka, obok, obok jakaś starsza kobiecina, trzecie ciastko nerwowo wcina, co rusz na drzwi spoglądając, jakby na kogoś czekając. Minęło pół godziny. Nie ma Stasiowej dziewczyny. Kwiaty więdnąć zaczynają, Stasiowi nerwy puszczają. W końcu Stasio rezygnuje, starszą panią zagaduje. I tak od słowa do słowa nawiązała się rozmowa. Obydwoje utyskują, że młodzi czasu nie szanują, że się z kimś tu umówili, lecz oni się nie zjawili. Godzinę tak gawędzili, aż się sobie przedstawili. Ona poznała Stasia, on poznał Józię. Ze zdziwienia otworzyli buzie. Na marzenia tu czekali, obydwoje się oszukiwali. W końcu podsumowali. Niepotrzebne są podchody, gdyż czas nie wróci ani młodości, ani urody. Trzeba więc korzystać z tego, w co wiek obdarza każdego.